Hej, cześć, witajcie, z tej strony Szafir, a to jest kolejna bitwa, kolejny film, kolejna bitwa z World of Tanks. Będą to chyba randomki, albo nie wiem, randomki, albo tam te szafirowe bitwy. Bo pierwszą bitwę, jaką rozegrałem na serwerze testowym z dziesiątką, yy, zagrałem najlepszą bitwę, jaką w ogóle grałem tym czołgiem w tej aktualizacji. I jest to potyczka na mapie kopalnie. I rzuciło mnie na ósemeczki, na topa. Więc pomyślałem, żeby sobie przyraszować trochę. E, może inaczej, by zatrzymać rush, e, który tutaj te lighty próbowałem przeprowadzić w przeciwnym teamie. A tutaj pierwszy strzał już oddałem w F C M A, bez skupienia strzeliłem i weszło w sam środek. Tutaj T trzydzieści cztery przez trzy, trochę się obawiałem go, a troszkę powoli mnie tutaj wyjeżdżał, ale nie był mną za bardzo zainteresowany. Tutaj w bok weszła pestka. Nawet ja tutaj widzicie, że golda używam, ale wszystko, większość strzałów wchodziłaby bez. To gold jest tutaj niepotrzebny. I teraz zobaczymy, czy strzał w Pershinga, czy... A tak, widzicie, tutaj taki strzał był. No, że jednak bez golda by nie weszło akurat tym razem, bo przy, przybiłem super Persza, Persa w wieżę. I tutaj taki wyjazd. Chciałem przycelować dolny y, kadłub. To jest fałki. I teraz wieża T trzydzieści cztery niestety poleciał pocisk za nisko. Ja nie skupiłem. I czekam, aż mi się przeładuje. Tutaj strzał w Pershinga chciałem oddać, ale fałka wyjechała. Też dobra rzecz. I tutaj Super Persh na go-, gąsce zginął. Ja tutaj postanowiłem wyjechać K W cztery, która chciała wspomóc T trzydzieści cztery przez trzy. No, odwróciła się do mnie tyłem i nie wiem, zaczęli do siebie strzelać. Nie wiem, po prostu się gość odwrócił, zrobił koło. I tutaj trafiłem w bardzo mięciutki pancerz Chariotera.
A następnym strzałem chciałem skończyć mm, Kawusia, ale zginął, więc chciałem oddać szybki strzał na T trzy cztery. Cofnąć się, bo myślałem, że wyjedzie mi tutaj e, ten Pershing z tym lightem. Tutaj nie wiem, jakim cudem nie trafiłem, chyba poszło we wrak. I właśnie tak jak mówiłem, Bulldog atakuje.
允许射击。
Tutaj zginął się Golden, ja go skończyłem i teraz kolejny czołg T trzydzieści cztery przez trzy nie trafia we mnie, a ja natomiast go kończę.
敌人的装甲被摧毁了。敌方战车被击毁。
I na spokojnie teraz mam pojedynek jeden na jeden z Fałką. E, miałem mniej H P, ale właśnie liczyłem na to, że się dingnie, ponieważ ten przedni pancerz um, sto dziesięć jest bardzo ładnie, fajnie skontowany.
装 甲被击穿。
Ciężko się nim kontuje, więc nie, postano- nie postanowiłem walić sobie scrapa tutaj, tylko wystawić po prostu pancerz. Fałka strzelała tutaj. Y, jeszcze. O, tu jakiś bóg. Dobra. Y,
打掉了。
I skończyłem fałkę, więc pomyślałem, żeby podjechać na górkę i pokończyć te resztki tam, jak właśnie Prot czy F C M. Więc szybko śmigam tutaj przez drzewko i krzaczek. Tutaj F C M akurat nie, nie widział, więc szybki strzał z woleja i tutaj F C M chyba jeszcze, o, nie trafia we mnie, a ja go kończę.
打得漂亮！发 现目标，目标消失，寻找 下一个目标。
I szybki teraz rush na I S A trzy, ponieważ zauważyłem, że nie przejmował się mną. Taki strzał kolejny.
目标被击中，允许射击。
Tutaj dingłem się od I S A trzy i postanowiłem przycelować, bo nie ma co strzelać po wieży chyba.
目 标锁定解除，装甲被击穿。
Przykleiłem się do niego tak, by on nie mógł mnie tutaj przebić, ale artyleria nie uprzedziła.
被击毁，我们已停止移动。
I tutaj już nic nie ubiłem w tym meczu. Nie zdążyłem, prot zginął wraz z panterką. I to koniec. A właśnie, jeszcze tutaj nie trafiłem strzału. Ale to już lepiej, że tego nie widzieliście. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Chyba to będą bardziej randomki. W meczu zrobiłem dwa tysiące damage'u po podświetleniu oraz cztery tysiące siedemset, yy, jeśli chodzi o mój własny damage. A jak tam nie pamiętam właśnie. Chyba było podwójnym dwa tysiące, ale nie jestem pewny. Następną bitewkę chyba wam pokażę, jak się biłem po prostu z Kuchtą, a w tym momencie się z wami żegnam. Cześć i na razie.